No wiesz, no.
Obstawiam, że nie. O Boże, cyrylica.
90, jak ty mu... To chyba innego biłem jednak.
No. Rush B.
Patrzą się, czy nie ma nikogo na short.
Cholera jasna, no nie wyszedł. Hentai mnie zabił.
Chodźmy może na...
O, niebieski ma problemy z głową. Dobry flash z mojej strony.
To jest AWP w ogóle.
O.
No od tyłu jeszcze mi się monitor wyłączył, no to...
Od spodu się nie liczy. Teraz wszystko wchodzi, od teraz każda runda nasza. Dobrze! Kurczę.
Kurwa, za mną był jeszcze? To jak oni to...
Ale zrobią to, zrobią to. Powinni, no ludzie, no zostało im dwóch najgorszych. Pa, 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 jak zgrani są.
<laughs>
И что ты сделал?
Łatwiutki skok na okno.
Tak samo jak będzie nowy rekord bycia
Nie, no oni to jeszcze przewalą.
Где он?
Left, left!
brat.
Слева от тебя.
It was amazing!
Где он? Снизу или сверху?
Блять, снизу сидел. Карту с входа.
Też lubię Macedonię. Jeden tam się? Dobrze.
Cholera, no kurde, każdy tu AWP ma.
Их дохуя, сейвите.
Hello there.
Minus 60.
Уходите.
Oj, cudowny flash. Nie.
Б бегут.
Taki normalny kałach.
A to ciekawe.
Блять, просто вышел, префом убил нахуй.
Mogę ci wysłać.
Flash, flash.
Ja pierdolę, nie mogę z tymi ich fleszami.
Мид.
Ja gościa raszuję, to ten mi wali flesza na mordę.
Może być ciężko.
Nie wiem, dwa fragi. Cholera, nie tak chciałem.